Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, z Bert, Ren, Joszelka.
Hello!
Hejka!
I
I panie
Cześć, jestem Bertbert.
dzisiaj, moi drodzy, po długiej,
szaliczku.
U mnie w naszyjniku.
długiej przerwie od tej serii wracamy do face to face, ale nietypowego, bo będą losowe samochody.
<laughs> Podrzucamy Pawła.
No wiecie co, no to jest dopiero początek.
Podrzucamy Pawła, dobrze. No i ja też se spadnę.
Co za prosiaki.
Herbert, chodź za mną.
Dobra, słuchajcie, ogólnie są losowe samochody.
No.
Ja sobie, pozwólcie, przyjadę.
Po jakimś czasie włączy się również nitro, więc będziemy mogli kliknąć sobie X-ora i będziemy mogli mieć turbo.
<laughs> No dawaj, kliknij sobie.
Ale nie boostuj się.
Ej.
Ty się boostujesz.
Tylko ogólnie te nitro nie, tu jest mega ciasno.
Chyba się wywaliłem.
Więc tutaj będzie ciężko.
Spadłeś? Dobrze ci tak. Znaczy co?
Co?
Dziękuję.
O.
Co?
Yoshi? Co?
O!
Co?
O.
Co?
Wow, wow, wow.
Ja pamiętam tą
Joszelka, no
O!
mapkę.
przesuń się, no Boże!
Ja sobie sam robię krzywdę.
No. Ciumkaj tam
Ja nie mogę.
<laughs>
loczka. Ciumkaj tam loczka.
Jedź, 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 bo oni jadą, dawaj! Grzejemy, ciśniemy Bertberta! Ciśnij go, ciśnij go tam!
O!
Ja się wyzywaj?
No, dokładnie. Co? A nie, właśnie, to jest odcinek Ciśniemy Bertberta, czy to jest
Zdążyłam się zrespić.
Co?
Ciśniemy Pawła.
odcinek... Co?
Nani? Nani?
Hejo!
Ejo, dobranoc, dobranoc.
Ren? Dobicie!
Dobranoc.
Dobranoc.
To będzie ogólnie bardzo ciężka mapka. Ta mapka przy czterech osobach jest taka w miarę spoczko.
Och jejku. Boli, boli, boli.
I mam <laughs> 0 na 12.
Wypad! Ty, jak mi pięknie...
Haha, żyję.
Pa, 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 pa. Dupcia.
Weź go tam zepchnij.
Dobra. Jestem ciekaw, czy w ogóle będę miał pół samochodu, bo ogólnie
Ajajaj.
No.
O, przepraszam.
tutaj można też... Można mieć taką sytuację, że będzie pół auta.
Chciałam cię ominąć.
Ale ja nie spadłem, nie dotknęłaś mnie.
Jak to pół auta?
No
Jeruna.
Tylko się przestraszyłem.
normalnie pół samochodu można tutaj mieć.
Dobra,
Ja się też
Paweł.
jestem policjantem.
wystrachałam.
Batonik na lewo.
Czekaj, czekaj, ja tu...
Batonik na lewo.
Co wy chcecie się
Nie, nie, ja tu jadę.
Weź sobie, żebyś mógł
unikać?
To jest face to face, nie face dupcia.
rozdawać.
Kurde, to się nie prowadzi.
Weź sobie dupcia?
Lobus. No spadaj na drzewo banany prostować, parówo jedna. Zepchnij go!
<laughs> Jechałem.
Zepchnij Pawła.
Ej, gdzie on tam? Ty, tam Berber, co ty tam się czaisz?
Zepchnij Pawła.
Co?
A nie, myślałem, że się czai.
To nie ja. Nie.
Oj, nie mam czym teraz go dotknąć.
No przestań, Joszelka.
Wypad.
Joszelka. No i super, no
No i sama spadłam!
Joszelka.
pięknie.
Super.
Elegancio.
To chyba było za mocne.
Chciałam. O. Chciałam być lepsza.
Ja mogę opuścić dach?
<laughs> Możesz upuścić tą grę.
A co, chcesz łapki wypaść chcesz?
Czekaj, czekaj, no opuszczam dach, o.
Rozumiem, że chcesz popływać.
O, faktycznie mogę opuścić dach.
Impaler.
Chyba opuścić, tak.
Ale nie, dobra, nie mogę, bo muszę stać w miejscu. Bez sensu, nie będę stał w miejscu, bo to jest wyścig przecież
Ja po mojej prawej.
<laughs>
niby.
Impaler 3.
Ogólnie.
Tylko na Pawle się skupiajcie, dokładnie.
Oła.
<laughs>
Ale on jest stabilny.
<laughs>
Dobra, Berbert, czekaj, no, współpraca.
Hi. Hi. <laughs> Współpraca.
Stabilny.
Dobra, Ren, współpraca, ciśniemy Bertberta.
O nie, jak to mi się tu kręci.
Ale ja lubię Berberta.
Mówiłeś co innego przed nagraniem.
<laughs>
Mówiłeś co
Aha.
Co miałem nie mówić?
innego na nagraniu.
Aha.
<laughs>
Well, well, well. Dobrze, dobrze.
No bo każdy mówi co innego, nie?
A, nitro jest, zapomniałem. Zapomniałem, że jest nitro.
Ja nie mogę. Dobra, to będzie mega ciężkie, muszę wam powiedzieć.
Ja też zapomniałam, ale moje auto tak driftuje.
Szczególnie, że każdy bierze, normalnie dostaje inny samochodzik.
Ajajajajajajaj.
Jedź tam szybciej!
<laughs>
<laughs>
Skąd ty się
O nie!
Ała!
wziąłeś, Paweł? Przecież
Ała, ja nie mogę!
Zatrzymaj. <laughs> Jakby cię nie widziałem.
Pięknie. I dajcie mi ciężarówkę, dajcie mi ciężarówkę, dajcie mi
Byłam taka
Nie, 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 nie.
ciężarówkę.
Dajcie mi Batmana, dajcie mi Batmana.
Pewnie, że tak. Nie, Buffalo jakiś EVX, a to lipa.
Dajcie mi Batmana.
No.
Siema.
No stary!
<laughs>
Ja jeszcze opcjonalnie jeszcze jestem młody.
Sałobuz! Ty łobuzie!
<laughs>
Co się boostujesz?
No Berber!
Ale dostali speeda.
Berber ma vigilante! Berber ma vigilante, uważajcie!
Co się
Ale
Nie, wcale nie.
boostujesz?
nie boostuję się.
Dobra, jedź Berbert!
Fioletowy. Widzę cię fioletowy, widzę, że się boostujesz.
<laughs> Ale miałem farcik. Tutaj to nie
Mucha nie!
<laughs>
Poważnie to zadziałało? I bez jaj, tutaj Batman dmucha działa.
Ooo.
Batman dmucha?
O, to ja już wiem,
Tak!
No to Ren ma lepsze.
co będę robił przez najbliższy czas.
Dlatego cię wyprzedzę.
Okej, no Berbert, jedźmy razem.
Dobra.
Tak, współpracujmy.
Ale pożartowałam sobie.
No i... No, bez jaj, Joszelka przetrwała to.
No. Tak.
O nie. Nie jestem taki silny, żeby pokonać Batmana.
Co się stało w ogóle?
Ha, Paweł!
Siema! Różowy do różowego.
Co za paruwa Paweł.
Ciągnie.
Paruwa Paweł. Ha, ha, ha.
Sam ciągniesz.
O.
Och.
O, ale przodem
Albo
Ej, Berber w ogóle tam widzę, że śmiga.
już nie jesteś taki cwany.
<laughs> Nie chciałem się minąć, stary.
Nie miałem miejsca, stary. <laughs>
Współpraca, współpraca, Ren, współpraca.
Ja też nie mam miejsca, no. Nie, nie, ja się tak nie bawię.
Ja też się nie bawię. I patrzcie, jeszcze mi auto ładuje.
Paruwa. Do wody.
Zebrałem punkt, jadę buggy rampą.
Ech.
O, zmieniło się.
Zresztą to jest moje powołanie, żeby dmuchać po prostu.
Na Sigma, na Sigma, auto Sigma.
Dobrze, rozumiem. Do końca tego meczu będziesz dmuchał.
O. Joszelka, mijamy się, mijamy. <laughs>
Chyba słyszałem twój krzyk.
Współpraca, współpraca.
Chciałam cię minąć.
Ty, a jakbym to oszukał trochę, chwila.
Nie, Joszelka chciała. O!
Co byś chciał oszukiwać?
Nara.
Ała! Co za, jak się jeszcze długo czeka w tej wodzie.
Uuu.
Joszela, ty parówo, co jest?
Uuu. A?
Okej, ogólnie to nie do końca pykło, bo myślałem, że no inaczej to zadziała
Hi.
<laughs>
troszeczkę.
<laughs>
Tak, tak.
Dobra.
Hi.
Drugiego słowa nie mówimy.
To paruwo, nie mieścisz się.
<laughs>
To jest, tam macie Batmana?
Tak grubo jesteś tutaj.
Czekaj, Batman się utopił.
Chciałem się minąć.
No mi, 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 mi.
Birdman.
O.
Ui, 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 ui.
Oui, oui. Bonjour.
<laughs>
Zostaw Bert.
Możecie go dotknąć.
<laughs> Jeszcze zanurkowałem takim turbo dopalaczem.
Wycofam. <laughs>
Oho.
Co ty, Berber, tam ciśniesz?
Oj. Oj, oj, oj,
Ło, stary!
Co to było?
oj, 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 oj.
Ja życie w ogóle straciłem od tego zderzenia.
O Jeruna, co, czemu wy macie takie fajne auta, a ja mam takie...
Niefajne? Hmm.
No chodź, o, no i
No.
O nie.
gdzie on jest?
A nie wiem. Losowości. Uuu!
Gdzie się tu... Nie, nie, Ren!
Losowość tych aut jest
Ren ma
Zapraszam.
naprawdę
śmieciarkę!
Jakim cudem ja się zmieszczę tam w ten kubeczek?
boska.
Ha, ha, ha.
<laughs> O, stary!
A! Siema!
Nie, czekaj, czekaj!
Jakim cudem ja się zmieszczę w kubeczek?
Nie, nie mogę.
Ja się tam nie zmieszczę.
O, myślałem, że jeszcze raz odpalę, ale muszę jechać
Czekaj, czekaj!
Dobra, jednak się zmieszczę.
kółeczkami.
O, ledwo, ledwo. No nie, nie zmieszczę się. Rogi mi się wyginają.
Nie zmieścisz się, za grube auto masz.
To wysokie.
Nie?
O nie.
Jak cię teraz, jak cię minąć?
Co to takie ten, takie duże?
O nie.
<laughs>
A, bokiem.
O, jest śmieciarka.
<laughs>
Jezu, żyję.
Wjechałem w śmieciarę i niestety, ale chyba to źle pykło.
Stary, wiedź od tyłu.
Jedź, jedź, jedź. Jedź, śmiało.
Wiecie, od tyłu? No to na pewno G będzie pierwsze.
Ała, ała.
Patrz, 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 przeżyłem, przeżyłem to.
Jeszcze.
Pewnie się teraz będzie na...
Parciarz Paweł!
Żegnaj, Pawle. Żegnaj, Pawle.
Od tyłu, żeby wiesz,
Ja chcę ciężarówkę teraz.
Joszelka, co ty masz?
Ja chcę ciężarówkę teraz.
zapakował śmieci od razu.
Ty, czekaj, wlecę. Nie, nie wlecę. Ogólnie lecę, tam sobie w siną dal, obserwuję, jak jedziecie.
Ciężarówkę bym prosiła. <laughs> Ej,
To co?
I to jest mój... Czekaj, dobra,
Paweł?
piąteczka.
muszę się zrespić, no.
Dlaczego tak robisz? Nie można tak robić.
No, patrz.
Ech, kurczę, myślałem, że Joszelkę wcisnę.
O nie, wypadłem. Co to się stało?
O, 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 o.
Zrobisz mi?
Tak.
Co?
<laughs>
No i masz tam za swoje.
O i masz za swoje.
Co jest grane w ogóle?
Co wy tam robicie?
Nie wiem, ale bawię się dopalaczem tak, że to szok, nie?
Paweł świruje. No.
A co? Przepraszam, czym się bawisz?
No
Dopalacz.
Jestem policją, policja.
normalnie.
Czym?
O co ci chodzi? No rakietą.
No właśnie policja Ren po ciebie jedzie.
Dopalacze.
Uuu.
Co?
A chyba
Trafiasz na dołek.
Policja Ren?
wypadłam.
O, Ren jest mokry.
Trafiasz na dołek. Żeby to pierwszy raz.
Wypadłam.
Nie!
Ha, ha, ha.
Wieron, ja się bałem, że ja chciałem przyspieszyłem, żeby zanim przestaniesz być duszkiem, żeby przejechać.
Mogę się pobawić.
O nie.
Hehe.
I się
Nie pykło.
Nie ma.
utopiłem.
Nie ma.
Wow.
Wziąłem i się utopiłem po
Nie chcę.
Odrobinę mogę się pobawić, chociaż trochę nadrobić.
prostu. Dobra.
Ja też myślę, że tak.
No nie, no, no.
Nie, czekaj, sorry. <laughs> Ja myślałem, że wjedziesz we mnie. Nie spodziewałem się, że przyjedziesz
A ty co?
Nie ma.
z boku.
Będziesz strzelać?
Pa, jaka różowa jestem.
Będziesz strzelać?
O nie, Joszelka, nie.
Co ty robisz?
Joszelka, i co wy tam macie znowu jakiś ten? Przesuń się.
Nie, dobra, przepraszam, żartowałem.
Co?
Poważnie?
Co jest gram?
Czemu ja wybuchłem?
Co wy tam zrobiliście? Kanapkę?
Wybuchłeś i wybuchłeś mnie.
No wybuchłem.
Dosłownie, dosłownie mnie wybuchłeś.
O stary. Dobra, nie, słuchajcie, ja muszę dojechać, ja
O.
Opancerzone, więc będzie ciężkie.
mam 35% dopiero. Czwarty ten dopiero mam ten.
Co robisz?
No, dopiero czwartą furę. Dajcie mi dojechać, nie bądźcie takie.
O Jezu! Czekaj!
Wow, ale poleciała.
Czemuście go tak wyszczelili?
Tylko Joszella.
Jego? Twoje.
No jego, Joszela.
Jego. Jego Joszela.
No, jego Joszela.
Policjusy.
No ja słyszałam tylko fotanie.
<laughs>
Ej, podoba mi się fakt,
O.
Było blisko.
że ja kurde suwem odbiłem się mocniej od Rena. Kurde.
Bo masz opancerzone.
Dobra, jakiegoś drafciora dostałem.
Bo ja umiem fizykę.
Audicza. A, bo to nie ma turbo. Ja tu klikam E, nie wiem czemu, a kliknąłem E, nie?
O,
Żeby turbo mieć.
I się zatrzymać.
o.
Proszę się zatrzymać.
<laughs>
No dobra, nie to nie.
Co?
Ty, patrz normalnie! No bo ty policja, to jest
No co? Ja
O, dostałam kawaii.
Audi.
przepraszam bardzo. Co to?
To jest Audi, to ono wyprzedza na autostradzie.
A, wyprzedza, chyba rozbija się
Kawaii.
No bez jaj, czemu to ma takie przyspieszenie chamskie?
RS6. Dobra, policja, jesteśmy razem, spokojnie, pamiętaj.
<laughs> Tak, w sumie tak. Ja na patrol w tą stronę.
Nie, ale ogólnie tutaj w ogóle jest, nie wiem, mam wrażenie, że to jest jakoś mokro bardzo, bo te auta się ślizgają.
Patrolujecie tam?
To wymieńmy się, wymieńmy się.
To się jakie wymienię?
Mówiłem, wymieńmy się, mówiłem, mówiłem, I told you, I told you, man.
To?
<laughs> Please pull over.
Ej, bo muszę do was zobaczyć z bliska. Za ślisko tu jest.
Pullover? W sensie taki sweterek?
Napluliście tu.
<laughs>
Napluliście tu.
Tak, pull over.
No,
Za ślisko jest.
Jaki pullover?
trochę tak, trochę tak.
<laughs>
Dobra, miejmy się, miejmy się.
Dobra, miejmy się, miejmy się, miejmy się. No dobra.
Ej, wiecie, że ja już mam metę?
Ja mam dopiero nawet
Miatka!
Proszę się przesunąć.
nie połowę.
Miatka!
O. Pięknie, czekaj, tutaj, cyk.
No, na pewno.
Jaką miętę?
Jak to już metę? Już?
Czekaj, czekaj, bo się zgubiłam i
No już od
No bo Ren jedzie cały czas.
nie patrzyłam przez chwilę tam, gdzie jadę.
dawna.
Hard chodzi. Hard chodzi, ja mam dopiero 6 z 12.
Nieprawda.
O Jezu, uwielbiam to auto,
Mam 9.
Dobra, to wracam.
uwielbiam to auto w GTA 4.
Uwielbiasz?
Nie, mam auto z GTA 4.
Patrz, ja też uwielbiasz to?
O nie, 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 nie.
Hej.
O nie, wrong way. No dobra, to jadę tyłem.
To jest moja ulubiona.
Ej!
No zostaw mnie, Paweł.
Słuchajcie, bo ja spadłem.
<laughs>
Co spadłeś?
Ej, co to? <laughs> Przepraszam.
<laughs> No co? Nie widzieliście?
Jakie że spadłeś? No ja właśnie nie patrzyłam.
Wszyscy widzieli, że spadłem.
Ja nie widziałem.
No to za parówa!
O nie, odejdź. O nie, odejdź, odejdź.
O! O!
I oczywiście, że nie zdążę się zrespić.
A wróciłem po ciebie. <laughs> Taka sytuacja. No chodź.
Odejdź, odejdź.
Wracaj tu. Wracaj tu.
<laughs> Ren, bo chyba utkłeś.
Nie, tylko ci się wydaje.
Nie, Paweł, nie, przestań się znęcać.
Nie, ty.
To tam
Nie znęcam się.
Użyję nitro do tyłu. <laughs> Dobra.
<laughs>
Nitro do tyłu chyba jednak działa do przodu.
Nie, nóżka mi zrobiło.
chyba nie zadziałało, wiesz?
<laughs>
No to słabiutko.
Bo jednak było tam z tyłu. O, Brutus.
Ren, patrz, idź tam zamocz się.
To?
Znowu?
<laughs> No znowu, no.
<laughs> Ej, bo Brutus mi tutaj uciekł.
Wątpliwa przyjemność za którymś razem.
Nie, no ciepło jest, słuchaj, to trzeba.
O!
Co to stoisz tak na środku?
Czemu ty się tam ciepałeś? Widziałam wszystko.
Nie wiem, co on tam się tak ciepie, nie?
Proszę się przesunąć, wychodzimy.
Czekaj, czekaj!
O, jakie...
No i przeżyłem, powinnaś mi darować życie.
Darowałam ci, bo trochę ze sztuka, pamiętaj.
To tak nie wygląda. Tak nie wygląda.
Co?
O.
Dobra, teraz was dojadę was.
Dobra. Jak mi dojedziesz? Znaczy mnie nie.
Kajdankami i pączkami.
Innych.
Nie ma, Paweł.
Dobra, jedzie 370Z.
No i dzięki naprawdę, naprawdę musiałaś.
Ale to ty użyłeś na sobie.
Ja mówię mińmy się, mińmy się i próbowałem minąć, wcale nie próbowałem w ciebie wjechać.
W ogóle ani trochę, wcale. Ja w ciebie też nie.
W ogóle, a w ogóle.
Ja w ciebie też nie.
Dobrze, Paweł, dobrze.
Ja!
<laughs>
No tak jest, tak.
Wystraszyłem się Bertberta po prostu.
W innym języku tak jest.
Dobra, nie prowadzę już pościgów, więc zgaszam sobie łuki.
Jedź.
Co za gościu?
Gasisz?
Tak.
Co to robicie?
Nie, to nie tak miało wyglądać.
Zielony! Zielony!
Zielony stanął, patrz. Czekaj, mu pomogę, ja mu pomogę.
Nie, no nie.
Nie, Joszelka, dojedź, dojedź teraz tutaj, bo to ja, ty normalnie z tą nie ma szans, nie?
Popływajcie tam, popływajcie tam.
To za gruba.
Ja ty nie ma szans. Słucham?
Za duże auto w sensie.
Uuu.
Ty chyba nie dostaniesz, nie, ja ci w takim razie zakładam kłódkę
Za duże auto masz, w sensie, o to mi chodziło.
Uuu.
na twoje hantle.
Nie, nie, nie.
Ty, bo jakieś turbo masz, przez ciebie ja ten...
<laughs> Łódka na hantle.
<laughs> Totalnie nie podniesiesz, jak ci założę kłódkę. <laughs>
Łódka na hantle.
Jak to szaleje.
On się nie ten.
Dobra, ja się wtapiam w tło.
O, jakie ładna fura.
Dobra, to ja udaję, że jestem tu.
No i gdzie mnie tu w ścianę? Jedź, chłopie, wyścig się kończy, szybko, Bert.
Że wjadę sobie tutaj. <laughs> Reberber.
Dobra, to ja też, Renberbert.
Reberber.
Rebert Bert, no.
Reberber.
Dobra.
O, Nissan Skyline.
Paweł, ty się tak o ten.
Ej, co? Wszyscy skończyli?
Wszyscy, oprócz ciebie.
Ja to jeszcze mam ileś... Ile mam jeszcze co?
No masz 70% masz dopiero.
Oj, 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 oj,
No nie mogę.
No chyba nie zdążysz.
oj, 36 sekund.
No dobra, słuchajcie, no to w takim bądź razie ja proponuję, że odpalamy jeszcze kolejny face to face i ja zostałem
Jak najbardziej.
Przyjmuję.
zwycięzcą, bo zostałem jedyną osobą na mapie.
Słucham?
Nie
Nie, jesteś
Wszyscy
przyjmuję.
To tak nie
przegrany.
pozostali utonęli,
działa.
Nie przyjmuję.
zginęli, nie ma ich w ogóle, przepadli, a ja zostałem jeden, jedyny na placu boju.
Przegrany. No myśmy uciekli, a ty zostałeś.
Więc jestem zwycięzcą.
My jesteśmy już na drugiej mapie, właśnie tak.
Tak jest. Dobrze, moi drodzy, druga mapencja. Zaczynamy w jakichś bardzo męskich, bardzo wyrafinowanych
A.
Teraz masz Alik.
pojazdach.
Teraz nie ma szalika. Teraz miała...
Time to go crazy.
No, kto ją zabierze ze sobą?
Ej.
Ja chcę.
Mi się nie podoba.
A to już Berber zabrał.
Berber zabrał.
Palę się.
Zabrał i nawet prowadzi.
Spokojnie, to jest tylko ogień miłości. O kurczę.
Między tobą a Berbertem, czy między mną a Berbertem?
To.
<laughs> Co ty tam pokazujesz?
Między wszystkimi nami.
Au!
Tak mniej więcej. Czy ktoś ma tam jakiegoś bydlaczka?
O nie, o nie, Yoshi.
Nie, nieprawda.
Joszelka ma bydlaczka, uwaga!
Joszella z bydlaczkiem.
O, pięknie!
O co?
Pyk!
Niemożliwe, że to dostałeś.
No jedź, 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 no jedź, jedź, śmiało, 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 dajesz, dajesz.
Nie wierzę ci, nie wierzę ci, nie wierzę ci, nie wierzę ci.
Ja dostałam ciężarówkę, żeby on dostał Batmana.
Nic ci nie zrobię! Chyba przestraszył się i ja, o, spadłem! Kurczę.
Ojoj, jak mi przykro.
Nie no, to takie niefortunne było z mojej strony.
Oj, oj, oj.
<laughs>
Co tam się dzieje? Czekaj.
Ojejku, spadnę.
Oj, dotknęła mnie.
<laughs>
Dotknęła mnie, fu, dotknęła mnie
Mści się.
Nie mszczę się.
dziewczyna, fu.
W ogóle, wcale.
Aha, dzięki.
Ani trochę.
<laughs>
O nie. O!
Ha, ty parówo!
O!
To jest!
Parówa, Paweł.
Jeszcze nie wiem.
Wypad!
No teraz to jest problem.
No. Nie ma, ja tu teraz rządzę.
Co robisz? No
Nie tak.
<laughs>
parówo!
Ewentualnie będziesz too long.
Ja się świetnie bawię.
Tam.
Nie, dobra, okej, już jadę spokojnie. Już w takim razie jadę po prostu przed siebie.
To minąłeś mnie, stary. Dlatego przyspieszyłem, żebyś mnie jeszcze
Nie dotknął mnie.
Tutaj, proszę
minął. A to nie.
Parówo, możesz przestać się nade mną znęcać.
bardzo. <laughs> Już ja nie znęcam się tylko nad tobą.
Nie dość, że mnie wyzywałeś na poprzedniej mapie od grubasów, to teraz
<laughs>
Wow!
jeszcze znęcasz się nade mną.
Bardzo ofensive.
Joszelka, chodź, robimy tu zderzenie czołowe, patrz co tu mam fajnego.
Nie chcę z tobą.
Nie, no ale mam super furę, patrz na to.
No czemu wszyscy mają jakiś
Ej,
Jedziemy do
grubasa, a ja mam tutaj...
znowu dostałem limuzynę w innym
zoo, zoo.
Dobrze,
Jedziemy do
stylu.
dobrze.
zoo, zoo, zoo. No zostaw mnie, chcę dojechać. To jest moje pierwsze.
Ale to Berber mnie pchał, Berber mnie pchał, to nie moja wina, to Berber. No, patrz jak mnie tam pcha.
<laughs>
Przestań mnie pchać, Berber, bo ja tu krzywdę robię ludziom.
O!
Znaczy, Ren, czy też mnie pchnąłeś?
Co ty robisz?
No krzywdzę wszystko tutaj. Wszystko, wszystkich i wszędzie i w ogóle.
<laughs> Virgo Classic.
Ktoś będą pisać, czemu krzywdzisz tam tak bardzo Joszelkę na przykład.
A, bo tak co się sprzedaje.
A ja mówię, a jadę, jadę, wymieńmy się! Wymieńmy się
A,
A!
wszyscy!
A!
Berber, przesuń się! Wymijam cię.
A!
trochę za bardzo latam.
Dobra, wymieńmy, no mówię, wymieńmy się, no patrz, no wymień się. <laughs>
No to nie wyglądało, jakbyś chciał go wyminąć.
No chciałem go wyminąć.
Chyba w innym życiu.
O! Ej, bez jaj, mam mesę! To jest taka terenowa.
Mesę masz?
Uuu.
Berber, chyba spadniesz.
Nie.
Nie, nie spadłeś. O, myślałem, że spadniesz. Ojejku, chyba ktoś coś tam ma złego.
Oj tak, ale nawet nie muszę go używać.
O, paruwa.
No, okazało się, że niestety, ale mój samochód jest jednak zbyt leciutkim samochodziksem.
No to leciutki jesteś.
Haha.
Ojoj. Totalnie nieadekwatnie.
O, jednak się spadło.
To? <laughs>
No.
Że co?
Czekaj, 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 czekaj.
Nieadekwatnie do tego, co jest na żywo.
Wymieńmy się, <laughs> wymieńmy się,
Nie.
O, dobrze, to chciałem samo zrobić.
wymieńmy się! Berber. Ja ci tak pomagałem przecież cały czas.
Ale to już nie chciałem.
Kongo Senti. Co?
Patrz, stanął mu w bok normalnie. No przesuń się, no czekaj. No chłopie!
Używanie nitra tutaj to boli.
Żonglowanie Pawłem.
Par jak wymiata.
Pełna zgoda.
Paweł.
Spokojnie, byłeś duszkiem.
Co?
Więc przejechałem przez cię.
Siema. Siema mały.
Potem mieć takim malutkim tym. O kurczę, już nieważne.
Duszek Berbertek.
Siema Ren, teraz jesteś duży.
Zapakujcie się do tyłu.
Gruby jest, a nie ten. Jedź, Ren.
Dobra.
Pomogę, ja cię pchnę.
Dotknęłam cię?
Dobra.
Czekaj, no, ale to spróbuję ci pomóc.
Nie umiem przejechać obok.
Dobra.
Bolało.
Udzielę ci pierwszej przemocy.
Dobra. Już? Powiedz, kiedy zaczniesz.
Patrz, bierz, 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 bierz ich wszystkich. Jestem twoim turbo.
Bolało. Ej, musimy wyeliminować twoje turbo.
Widzę, ale nie tak.
O, dobra, udało mi się.
Nie w ten sposób.
<laughs>
Chociaż nie, czekaj, to był błąd, bo teraz będę jechał na czołówkę z tobą.
Nie.
<laughs>
Ale patrz, jakie ładne auto mam, Ren, nie, nie strzelaj we mnie, mińmy się, mińmy się!
Tam raz do mojej śmieciarki, stary.
Mińmy się! No i stary.
<laughs>
Patrz, jakie mam fajne.
Ale
Tak?
Bardzo.
fajnie brzmi ta fura.
No, śmieciarka brzmi bardzo super.
Wow.
Mi.
Grzmi.
Nie! Nie! Tu kto to? Paweł pewnie. No,
<laughs> Scrap truck, no fajnie.
Skrap.
<laughs>
Nie no, fajna, to jest ognisty ten.
Oj to.
Nie!
Jakby.
Spokojnie, Berbert, jeżeli nie...
Nie pomogłaś, nie pomogłaś.
Padłam, o kurczę.
Nara? <laughs> Nie dam się dotknąć.
Co się stało? Okej.
A Jaszela się stało.
A, Joszela.
No, trochę tak.
Co się stało?
Uwaga, zawał drogowy!
Co?
No w sensie ktoś zawali drogi jakieś jechały.
O, a jednak nie.
Dobra, żyję.
Dobra, jadę w drugą stronę, Berber, przesuń się!
A matko, chyba spadłam.
No, widziałem twój...
Mińmy się, mińmy się, <laughs> mińmy się!
<laughs>
Nie no, słuchajcie, to jest naprawdę mega ciśnięcie Bertberta dzisiaj chyba, coś mi się wydaje.
Chyba.
Znaczy nie, Joszelkę też w sumie trochę ciśniemy, nie?
Chyba ty,
Nie, nie.
Dobra, Rena ominęłam, to teraz
ja nie.
Tylko Ren tą złomiarką jedzie na pierwszym miejscu.
Berberta. Kurde, chyba znowu spadłam.
Ja teraz już palet nie mam w środku.
Za każdym razem jak jadę, to patrzę, jak Berbert spada, nie? Nieważne, czy go uderzyłem, czy nie.
Super!
No, ty paruwo.
Metrik.
Zaraz sam sobie spadniesz.
Aha, nie dałeś rady.
Padło mi się.
No ej, chciałem ci dać ci przyjechać, zielony człowieku.
Co ty tam chciałeś?
Ja?
Świetnie.
Nic, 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 nie, nie, nie,
Znowu Berberta chciałeś?
Znowu Berberta.
nie, nie, nie.
Pan zemsty, kurde, w końcu się skończy
Hehe.
<laughs>
Nie, nie, stary, stary, dojadę!
więzienka, no.
No ja... Tu... Berbert, ja ci to
Dojechałeś?
A ja.
zapamiętam, nie?
Oj, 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 ale lecę ładnie.
Ja ci to zapamiętam normalnie. Ej!
Uuu, Everon.
No i dobrze, że zapamiętasz w sumie.
No, tak, to nawet będzie zapis tego.
Wow.
Oj, oj, oj.
Wow. Oj, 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 oj.
Ej, Berbert gdzieś jakimś małym jedzie.
Sądziłam, że bardziej wyżej polecisz.
Co ty mi robić chcesz, Ren?
Jak będziemy jechać jednocześnie, to słuchaj, jednocześnie będziemy jechać, to wtedy ten.
Co ty robisz? Berbert.
Tak?
Nie przestaniemy migać, nie?
To co?
<laughs>
A, no tak.
To znaczy, że z nikim się nie dotkniemy. Właśnie tak.
Jadę w drugą stronę! Uciekaj, uciekaj, uciekajcie! Uciekajcie!
Oddaję cię w tą drugą stronę. Nawet ci pomogłem.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj! No, blisko było.
Dobra, w końcu mogę się zemścić trochę, nie.
Co byś chciał? Nad tym co zrobić?
Czekaj, Ren, migajmy razem. Jadę w ciebie.
Co zrobić?
Jedźmy w sobie.
A! To bolało.
No i super.
Piękne. Piękne.
Kurczę, to tak. No i Joszelka teraz oczywiście będzie...
Dobra, oj, spadłam. Ojejku.
No, ja widzę to jej spadanie.
Yoshi! O nie, szybciej muszę przebyć tam przed nią.
Sorry, Ren, ale chyba na
Jasne.
Oj, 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 oj.
pierwszym miejscu jesteś, więc tak przypadkiem...
Ja już jadę kończyć tutaj.
O.
Właśnie tak.
Ała.
Czy Berbert ma? No tak.
Sam raz.
Dobra, szybko muszę wyprzedzić tych...
Gdzie chcesz to kończyć? Gdzie? Nie ma kończenia.
Zostaw mnie, zostaw mnie.
Nie.
Papa Berbert, nieważne czy masz dużego, czy małego, i
Nie ma kończenia.
A!
tak spadasz.
To?
To?
I ja nie skończę, to wy też nie. Aha.
Wow, stary!
<laughs> Spadłeś?
O!
Spadłem.
Spadłeś.
Padłeś, powstań.
Kotełki
Tak było.
Siemaneczko.
Pawełka.
Ale czemu na mnie?
Dobra, spokojnie.
<laughs>
Dobrze, tak, współpraca, Ren, dokładnie.
A, tylko Optimus Bird mnie... <laughs>
Joszelka!
Paweł!
Ze mną nie ma współpracy
Joszelka!
Spokój się.
podpisanej.
Optimus Bird mnie dojechał.
Timus Prime.
Optimus.
Nie, Optimus Bird.
Ty, spadł chyba. Ty, Joszelka, policjant.
Paweł! Nie
Ty, no weź
O!
policjant.
tam się.
Yes!
To nie, bo cię ciumkam.
Yes! Yes!
<laughs> Może ciumknięty został.
Optimus Prime.
Ała.
Dobra.
Trochę drzwi mi się zaklinowały.
Ty, bo oni tam dojeżdżają, nie?
Trochę to widziałem. Tak i nie, tylko ja dojechałem, bo ja byłem najlepszy.
Ren, normalnie ten.
Teraz będę mógł was oglądać.
Niszczyciel dobrej zabawy. <laughs> Czy coś.
Nie jestem niszczycielem w sam raz.
Czemu nie mogę się zrespić? Dawaj mi to. Gdzie tu jest czas?
Dobra, czemu mnie pchnąłeś?
Nie ma tu czasu.
No?
A no tak, no bo to jeszcze jedna osoba musi dojechać chyba.
30 sekund. Nie, 30 sekund. Jest czas. Leci u góry.
Gdzie? Ale to...
Oho.
Aha.
Oho. A wypadnij.
A, no co jest?
Oj tak.
No?
Bardzo dobrze, Bert Bert.
No słuchaj.
Yoshella ma szansę.
To jest piękna taktyka.
Mam szansę, ale nie dostanę tej szansy.
Dobra, go, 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 śmigamy.
Dostanę?
Teraz już
Nie
Panie
możesz.
dostanę.
funkcjonariuszu, to nie...
Moje.
Przepraszam.
Ja nic nie zrobił.
Nice.
Przepraszam.
Dobra, dobry Jaś Fasola, uciekam.
Co wy tam zrobiliście?
Czekaj, sekunda została wyścigu?
Jaś fasolę na tuningu.
Nie zdążysz.
No i
Bez
<laughs>
tyle.
jaj, skończył się wyścig.
Uhu.
Dobra, moi drodzy, w takim razie tym symbolicznym państwu kończymy ten odcinek razem z Bertbertem. Oczywiście znowu wygrywamy, bo zostaliśmy jako zwycięzcy, jako
Tak, tak.
Tak.
ostatni na polu bitwy, bo to właśnie o to chodzi w tym face to face. Dokładnie.
Dlatego my z Renem mamy triumfatyczny taniec, dokładnie.
Patrz, DNF.
Właśnie tak.
Mhm. Pa,
DNF.
To jest bardzo fajny skrót.
pa! Do następnego!
Najlepszy człowiek świata, czy coś.
Tak myślę. Na razie, cześć.
No.
<laughs>
Trzymajcie się, papa.